No, nagrywam wam aktualnie z, z gry Best Friends.
Zobaczyć, aha.
Pierwszy level, mamy tylko tego zielonego stworka.
Spadło? To dobrze. To Maciek czytasz mi?
I on nam pokazuje co?
To ty mi czytasz?
Nic. E, nieważne.
Takim tonem czytasz, że tylko wiesz. Kurczę, ktoś ci matkę zabił kapciem.
Nieważne. No cóż, gram sobie tą grę.
Grasz moją grę z
No i tak to wygląda. Nie.
Maciek?
No i o to tak w zasadzie chodzi. Trzeba zbierać e, no, takie listki i inne wzorki, żeby było ich powyżej trzech i żeby były takie same.
Antoś, chodź! Ale super wygląda ta ta wieprzowina. Dlaczego mi tak kiedyś chciałam zrobić taką u tych, u Michalskich, u babci i mi wyszło, że zupełnie jakieś gówno, zupełnie coś innego.
No. <laughs> No.
A tutaj proszę, jaka
I tak wygląda próba nagrywania
piękna, pyszna.
czegokolwiek. No.
A u nich wyszło takie byle co, że w ogóle...
Drugi level. O.
Antek, nie rzucaj się!
O. No nie. <gasps> No nie. Ślimaki obudzili.
Co jest?
Ślimaki obudzili. Jakiś meteor walnął i mu ślimaki o- obudzili. Nie mówcie, że my teraz mamy to im, tym ślimakom rozwalić coś. Bo ja najchętniej bym im coś porwała.
Dobra. Rozumiem, że nie mówisz do mnie.
No.
No dobrze, to trzeba było powiedzieć od razu, bo bym się nie wsłuchiwała.
A, okej.
Tak to próbowałam znaleźć jakieś, wiesz, powiadomienie.
Wątek. Ech, tak.
Także wiesz, trochę utrudnia mi to.
Wiem, sorry.
No.
No. I ślimaczki pokonane. Szukamy szybko. A to co?
Co to jest?
No dobra, próbujemy. Ciekawy jestem, jak to będzie wyglądało. Mhm. Z tego, co się doczytałam, trzeba, można te robaczki jeszcze ulepszać, więc zapowiada się seria. Na przykład jak ulepszymy robaczki. Mhm. Ale naprawdę myślę, że on jest jakimś geniuszem. A wy jak uważacie? Napiszcie w komentarzu, jeżeli ktoś dotrwał do tej minuty i dalej mnie ogląda.
No i gotowe! Rozwaleni! Boom! Szakalaka, boom! Gotowe! Świetnie. Teraz trzeba sprawdzić. Fajnie! dziesięć bryłek złota. Mnie się podoba. Tak, mam dwanaście lat. Już niedługo. Continue. Kiedy? Kiedy oni mi to dadzą? W sensie możliwość odblokowania kolejnego gościa. No. Takiej rzeczy nie widuje się zawsze. Mogłem to zrobić inaczej. Ale nie teraz czas się o tym martwić. W ogóle nie, nie ma czasu się martwić. No, uda się. Świetnie. Zostało już mu tak mało życia. Papatki. <laughs> Ale mam nadzieję, żeby nie było, że nie, wiecie, że nie żegnam się z wami tylko z ślimakiem. <laughs> No dobra. Kolejny ślimak za chwilę będzie zniszczony. Kolejny geniusz. <laughs> Hopsasa. No. I teraz, teraz to jest już combo papa. Jak widzicie, wszystko się udało. Idealnie. Klucz, super. Ciekawy jestem, co z tym kluczem będę mógł zrobić. Bo serio. O, udało się, kogoś dostaliśmy. Hurra! Ech, będzie to trzeba przesunąć. Dobra. Gramy dalej. Ciekawe, co jest możliwe teraz. O, mamy drugiego gościa. No to świetnie.
Gotowe. Jak widzicie, oni mają swoje supermoce. Albo może lepiej nie. Hopsasa. O. I widzicie, jak to działa. Tadam! Teraz też mogłem jeszcze chwilę poczekać z tym.
W zderzeniu tramwaju z osobówką jedna osoba zginęła, a trzy zostały ranne.
Mhm. Ja wiem, że mało komentuję teraz, ale po prostu no. Chcę jak najwięcej kwiatków sobie zrobić.
Szczepień mogli skorzystać seniorzy po siedemdziesiątym piątym roku życia, kobiety w ciąży, pracownicy zakładów ochrony zdrowia, a także nauczyciele i studenci.
Boom. Pa, pa. Wiem, że mogłem jeszcze pociągnąć to dalej i tego gościa zniszczyć. Ale nie chciałem po prostu. No i dostałam trzech gości. Robaczki mam dwa, tak? Tutaj.
Spokojnie, Antosiu, kochamy cię wszyscy.
Okej.
Spokojnie.
A. Sorry, musiałam się przesunąć kawałek.
O.
O! Coś takiego. O, ale super wyglądałby. Myślałam, że to jest coś innego. Nie. Nie.
Nie chciał sobie zrobić, wiesz?
Nie, nie.
A mówię, że to jest super.
Nieważne. Dobra, wracamy do gry.
Wiesz, oni nie zrobili tego specjalnie, nie dzieci to w jakiś cel, wiesz?
Dalej gramy. O, o, ciekawy jestem, co tutaj...
Krzyczałeś na nich, piszczałeś. Tego specjalnie, oni chcieli ci pomóc, żebyś miał zrobione znowu, wiesz? Wszystko już jest okej, tak?
No.
Ja rozumiem, ale tutaj teraz musimy schować, bo zaraz będziemy jedli.
Myślę.
Spokojnie, jest okej, tak? Ale zobacz, jak fajnie.
Hmm.
Przyszedłeś do nas.
Oki. Czyli to już jest...
Masz dobrze wyglądać, bo chcieliśmy
Sorry. Zrobione. Ten gość...
Buzię się rozpalły nuggetsy.
Raczej ten gość nie przeżyje. Ten też, ale myślę, że to już będzie koniec odcinka po tym.
Okej.
To koczem, to potem
Obawiam się, że może mi to pójść nie najlepiej, przez to, że oni mogą zostać zniszczeni zbyt szybko.
Komisja Europejska jeszcze dzisiaj wyśle list do Polski w ramach procedury Pieniądze za praworządność, usłyszała nasza korespondentka w Brukseli.
Ech, i gdybym ja mógł jeszcze jeden zrobić ruch, to bym coś zrobił fajnego.
Katarzyna Szymańska-Borginon, Kasiu, co poza?
A tak to co? E. No i nic mi nie wyszło. Wracamy do robaczków. Może by tak tego.
Tak? Dobrze, to schowaj to.
Jeżeli by się udało.
Schowaj to tam pod spód.
No niestety, ale jak już będę miał tego na piątce, to on zostanie zupgrade'owany.
Nie chowajcie rzeczy, bo musimy za chwilę jeść obiad.
A wiecie, że to znaczy, że będzie lepszy. Nie?
Okej, dość.
<laughs> Aj, miałem już kończyć, ale
W sumie w kwalifikacjach zobaczymy siedmiu reprezentantów.
co tam? A może dojdziemy nawet dalej niż teraz dotąd. A. I trzeba mnie przesunąć z powrotem w róg. E, ja tego nie chciałam jeszcze puścić. O. Ale przynajmniej te mi zostały. No. I dużo.
Może odrobinę pochmurny,
Maciek, jeszcze jedno. No, jak widać, siedzi za mną młodszy brat. No i gramy. Szybciej.
Skończyłeś, Maćku?
Okej. Teraz będę mógł ulepszyć już mojego robaczka. Jeszcze. A ile będzie mi potrzebne? Okej. Wiecie, że nie można, nie da się u-, u-, odmówić sobie czegoś takiego, nie? Wy też znacie to uczucie. Dobra, szybciej.
Finito o wodę.
Dobra, to lecimy, przenosimy się. Ja, żeby nie było, to jest przedostatnia runda, bo ja nie chcę ich już tak naprawdę, no może nie wiem, że nie chcę, bo chcę, ale niestety chyba nie będę mógł już więcej grać, obiad czeka. Zresztą rozumiecie, nie? Pyk, ile nam zostało? Dobra, to ja się może tutaj na trawkę przeniosę, ok? Ech, tak będzie łatwiej pod wszystkimi względami. A jeżeli chcecie z, z tego serię, to zostawcie koniecznie łapkę w górę. I jeżeli będziecie dawali jeszcze, to ja nie zabraniam. Komentarz też byłby dobry. A co to jest ta bomba? O, dostajemy więcej tych. Świetnie. No i chyba będziemy mogli. Tak, chyba będziemy mogli zrobić sobie wreszcie kolejny update robaczków. No teraz już na pewno. Oki. Ty? Mogę cię zaupgrade'ować? Tak! Cztery, jeszcze jeden. I będę miał nowego gościa. Zupgrade'uję go jeszcze lepiej. A na którym levelu tego dostanę? A na piątym. Dobra, ostatnia runda. Play level ten. I koniec odcinka. Mhm. Niestety nie ma tutaj zbyt dużo miejsc, na których mógłbym usiąść. Więc będę sobie siedział w rogu. No. I teraz dostaliśmy rzeczy, które nam pomogą w zdobyciu następnego levela. Wy rozumiecie, że ten następny level to dodatkowa moc po pierwsze. Po drugie, dodatkowy skin. No i po prostu <laughs> zżera mnie ciekawość, jak to będzie wyglądało wszystko. Wy mnie rozumiecie na pewno. Szczególnie jeżeli jesteście takimi maniakami gier jak ja. I dlatego polecam wam tą grę. Chociaż w sumie mogłem do, z tym zaczekać, aż mi zapłacą. A z drugiej strony nie, nie ma po co jeszcze. Kurczę, dużo tych, tych jest potrzebne. Tych listków. Jeżeli chcecie, mówiłem już, ale jeżeli będziecie chcieli Dodatkowy odcinek, jeszcze jeden, albo więcej, to zostawcie łapeczkę w górę. Ja o tym pomyślę. Także do końca tego hopsasa. A ja chciałam, żeby to się już szybko skończyło. Trudno. Jest, koniec. O kurczę, bałem się trochę w sumie, bo zostały mi dwa ruchy. Ale się udało. Dobra, otwieramy sejfy i jedziemy się następnym razem. Super, dostałam gościa! Super. Kurczę. Dobra, zobaczmy, jak on wygląda, no. To jest chyba dobry moment na zakończenie odcinka. O, wodny, jaszczureczka. No dobra. Żeby go ulepszyć trochę. A, ta bomba. No dobra, ja już nie przedłużam. Widzę, że zmarnowałam wam szesnaście minut życia, szesnaście i pół ponad. Ale mam nadzieję, że wam się spodobało. Widzimy się później. Następnym razem. Pa!